Cześć, witam. Chciałem wam coś pokazać. Mamy dziewiątego grudnia. Zobaczcie, szaro, buro, bez liści. Ale z tej perspektywy normalnie jakby po prostu było w lato, brzydka pogoda. Cały czas zielono i elegancko. Minus osiem mrozy nic nie zrobiły, nic nie ukrywane. Nic się nie zdarzyło, nie wydarzyło i nawet magnolia wytrzymała. Bałem się co do tych juk, ale potwierdziło się, że to Gloriosa. Myślałem, że to coś innego jest, ale się potwierdziło, udało się. Oliwka. Bambusy zielone, nic się nie dzieje. Palmy rewelacja. Słuchajcie, patrzcie na to. Nie wiem, czy to widać. Ma takie plamy na liściach. Coś czuję, że to zniknie, bo przecież mrozów jakichś szaleńczych nie było. Minus osiem. I to tylko jedna taka noc była. Więc niemożliwe, że się coś stało z tymi liśćmi. Ale też niewykluczone. Nie wiadomo. To się okaże. Zobaczcie, takie plamy powychodziły. Muszę doczytać, co to takiego. O, tu jest lód. Jeszcze woda zamar- zamarznięta. Minus dwa u mnie cały dzień. Coś mi się wydaje, że to od lodu jest, od tego śniegu, co leżał na tych liściach. Powinno to zniknąć, tak mi się przynajmniej wydaje. Bo tu na przykład nic nie leżało i liść jest idealny. To tak jakby od tego lodu, co na liściach było. No nie no, niemożliwe, żeby karłatce. Karłatka była w sumie przykryta wtedy, minus osiem. Ale śniegu nie miała na sobie. A to miało śnieg i takie plamki powychodziły.
Ach, powiem wam tak, będzie dobrze. Jakby minus osiem już było jakiś czas temu, jakby się coś miało stać, to już by dawno uschło, albo zżółkło, albo coś, cokolwiek by się stało. Jakieś przebarwienia się pojawiły. Mam nadzieję, że to nic wielkiego. Na dużej palmie. Na dużej palmie też to jest, a więc to chyba normalne zjawisko. Nie będę się z tym zbytnio przejmował. Jest czternasta trzydzieści i zobaczcie, jak jest ciemno. No normalnie jest ciemno. W domu jest tak ciemno, że trzeba światła świecić. Przejąłem się trochę tą palmą, ale w sumie nie wiem czemu. Nie wiem, minus piętnaście było i się nic nie stało tam krótko. Nieosłonięte były na minus piętnaście, się nic nie stało jednej nocy. A teraz przy minus osiem miałbym się przejmować. Kurde. Nie, nic się nie dzieje. Na pewno się nic nie dzieje. Juki rosną w gruncie, wszystko rośnie, wydaje się cacy. Bambus trochę zrzucił, to jest ten czerwony, trochę zrzucił liści i pożółkły, ale wypuszcza mnóstwo nowych pędów. A pewnie na tych starych pewnie też coś odrosną nowe. No to się okaże. Z bambusem to ja za wiele nie mam do czynienia. To była pierwsza zima z bambusem. Natomiast u Wagnera, u Wagnera dosłownie nic. Nic. Wagner jest odporny, nic mu się nie dzieje. Nic. Zimno. Ja uciekam do domu, bo mi jest zimno. Teraz trochę z piwnicy wam pokażę moje banany. Muselka tu tak troszkę się wysusza liść, ale przesu- przesuszam glebę. Tutaj od czarnego henia basiok. Zieloniutki, fajny, ziemia też jest sucha. Odeszła na centymetr już od doniczki. Nie wypuszcza nic. Ale mój wielki maurelas. Patrzcie, co wypuścił. Muszę to odciąć. Chlasnę to gdzieś tu. Co to jest? Troszkę ciepło tutaj. Tamten drugi też troszeczkę wypuszczę.
Kurczę, nie mam takich idealnych warunków, żeby było chłodno. Wręcz tak siedem stopni, osiem. Nie mam takich warunków. Tutaj u mnie jest chyba z dwanaście, co ja gadam, z piętnaście, osiemnaście. To jest za ciepło. Nie mam. Jak to przeżyję do wiosny, to będzie cud.